A, cześć. Powiem wam pokrótce, jak wyglądało karmienie dziecka, niemowlaka. No osiem miesięcy dziecko to jeszcze niemowlak. Dopiero od roku zaczyna się okres dorastania. To było tak. Mamusia karmi dziecko. No, za mamusię nie. Za tatusia nie. Za babcię nie. Za dziadka nie. Uważaj, samolocik leci. Nie chcę. No i tak to wygląda karmienie dziecka. Mamusia się wkurzyła i mówi do męża, weź ty go do cholery jasnej nakarm, przecież ja dostanę pierdolca. Ja nie wiem, co ja zrobię. No to facet spojrzał na dziecko, <clears throat> wziął miskę tej kaszki i wziął dziecko do pokoju. Cisza i spokój. Mąż wychodzi, miska po kaszy pusta, a nawet wylizana. Matka taka zdziwiona patrzy. Kurczę, jak ty to zrobiłeś? Co ty jemu powiedziałeś? Że jak nie, <laughs> a, że jak nie będzie jadł kaszki, to jemu cipak nie urośnie. A ta żona tak patrzy, to czego do cholery jasnej ty nie jadłeś kaszki, jak byłeś mały? Ot i tyle wam nagadałem. Rano krymi-, kryminały, teraz humor. Cześć, trzymcie się.